To jest mit starszy niż sama historia. Legenda wyryta w kamieniu i zapisana na glinianych tabliczkach tysiące lat przed tym, jak została spisana w Księdze Rodzaju. Historia o globalnym kataklizmie, o potopie, który zmył cywilizację i o jednej arce zbudowanej, by przetrwać koniec świata. Arka Noego. Dla miliardów ludzi to święta historia o wierze. Dla historyków echo najstarszej traumy ludzkości utrwalone w eposie o Gilgameszu, w mitach Inków, w legendach australijskich aborygenów. Prawie każda starożytna kultura na Ziemi zachowuje pamięć o wielkiej wodzie, która przyszła, by oczyścić świat. To nie jest po prostu mit, to wspomnienie. Wspomnienie o czymś tak strasznym, że na zawsze odcisnęło się w naszej zbiorowej świadomości. I w centrum tego wspomnienia zawsze ten sam obraz, statek, schronienie, szansa na ocalenie. Dla większości z nas arka jest symbolem wiary, ale dla niektórych to coś więcej. To nie mit, to cel. Obiekt, który czeka na swój czas, uwięziony w lodach lub skamieniały w błocie. Oni wierzą, że jest gdzieś tam. Wierzą, że można go znaleźć. A jeśli mają rację, to nie jest po prostu łódź, to kapsuła czasu. To most przerzucony przez tysiąclecia do świata, który był przed nami. To dowód. Dowód zdolny przepisać wszystko, co wiemy o naszej przeszłości, o naszej historii i być może o naszej przyszłości. Przez dekady poszukiwania były domeną awanturników, mistyków i marzycieli, ludzi kierowanych wiarą, pragnieniem sławy lub czystym szaleństwem. Wspinali się na lodowe szczyty, ryzykowali życie w szczelinach, wydawali fortuny na wątpliwe mapy i mgliste proroctwa. Ale w środku dwudziestego wieku coś się zmieniło. Zanim przejdziemy do głównej części, chcielibyśmy prosić Was o małe wsparcie. Like i subskrypcja będą najlepszym podziękowaniem. Dziękuję. Do gry wkroczyły rządy, wojsko, służby specjalne. Poszukiwania przestały być sprawą samotników. Stały się tajną operacją, a to, czego szukali, było zaszyfrowane na sekretnych mapach, ukryte w raportach wywiadowczych i zamknięte w lodowcach na jednej z najniebezpieczniejszych i strategicznie najważniejszych gór na Ziemi. Góra Ararat, Turcja. Ogromna, uśpiona wulkaniczna bryła na styku czterech światów. To nie jest po prostu góra, to forteca. To strefa graniczna, najeżona bazami wojskowymi, radarami i drutem kolczastym. Przez dekady była to jedna z najgorętszych punktów zimnej wojny, miejsce, gdzie NATO patrzyło prosto w oczy Związkowi Radzieckiemu.
A na jej szczycie, według plotek, spoczywa coś ogromnego, coś, czego tam nie powinno być. Przez wiele lat turecki rząd kategorycznie zabraniał jakichkolwiek poważnych ekspedycji. Oficjalny powód – bezpieczeństwo. Region był strefą aktywnych działań wojennych z kurdyjskimi rebeliantami. Ale czy to była jedyna przyczyna, którą chronili starożytny mit, czy dowód? Dowód tak niesamowity, tak niebezpieczny, że świat nie był gotowy go zobaczyć? Zawsze nam mówiono, że to po prostu bajka, piękna legenda dla dzieci. Ale w ostatnich latach bariery zaczęły się kruszyć. Nowe technologie pozwoliły zajrzeć tam, gdzie ludzkie oko nie mogło dotrzeć. Satelity o rozdzielczości kilku cali, georadary zdolne skanować Ziemię na dziesiątki metrów w głąb, elektrotomografia tworząca trójwymiarowe mapy podziemnych struktur. I to, co odkryli na stokach Araratu i w jego okolicach, w miejscu, które teraz nazywają stanowiskiem Durupınar, zmusiło nawet najbardziej zatwardziałych sceptyków do milczenia. Oficjalna nauka w panice, organizacje religijne w zamieszaniu, a rządy po prostu milczą, ponieważ to, co naukowcy znajdują w Turcji, nie tylko potwierdza starożytny mit, ono otwiera puszkę Pandory z nowymi, o wiele straszniejszymi pytaniami. Dzisiaj otwieramy tajne archiwa, analizujemy odtajnione zdjęcia satelitarne i schodzimy pod ziemię, by odpowiedzieć na jedno pytanie. Co naprawdę znaleźli na miejscu katastrofy Arki Noego i dlaczego to odkrycie przeraziło cały świat? Wszystko zaczęło się nie od archeologów, wszystko zaczęło się od szpiegów w latach pięćdziesiątych. Zimna wojna w pełni. Świat z zapartym tchem obserwuje wyścig nuklearny dwóch supermocarstw. Stany Zjednoczone i Związek Radziecki toczą niewidzialną bitwę o dominację. Kluczowym polem tej bitwy staje się niebo. Amerykańskie samoloty rozpoznawcze U dwa zwane Dragon Lady, latając na wysokości siedemdziesięciu tysięcy stóp na granicy kosmosu, fotografują każdy metr kwadratowy terytorium radzieckiego. Ich głównym celem są bazy rakietowe, lotniska, obiekty nuklearne. Góra Ararat we wschodniej Turcji nie jest po prostu blisko granicy, ona jest granicą. To idealny punkt obserwacyjny NATO patrzący prosto w głąb radzieckiej Armenii i Azerbejdżanu. Piloci U dwa fotografowali ten masyw tysiące razy. To była rutyna aż do jednego dnia. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym, a potem ponownie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku analitycy z Narodowego Centrum Interpretacji Zdjęć C I A, wpatrując się w ziarniste czarno-białe zdjęcia, zauważyli coś. Coś, co nie było ani radziecką bazą, ani naturalnym tworem.
Na jednym z lodowych plateau na wysokości ponad cztery tysiące metrów spod lodowca wystawał obiekt. Był ogromny, idealnie symetryczny i wyglądał na sztuczny. Miał kształt statku. Analitycy odwracali wzrok, przecierali oczy i patrzyli ponownie. Był tam długi, ciemny, z wyraźnie zarysowanym łukiem kadłuba. Nazwali to anomalią araratową. Obiekt natychmiast otrzymał klauzulę ściśle tajne. C I A nie interesowała Arka Noego. Interesowało ich, czy to nie jest radziecki radar, ziemia-powietrze zamaskowany pod skałę nieznana broń lub może szczątki jakiegoś tajnego radzieckiego samolotu. Ale im więcej badali zdjęcia, tym więcej pytań mieli. Obiekt był częściowo pogrzebany pod lodem, ale jego kontury były widoczne. Długość setek metrów. Proporcje przerażająco przypominały kadłub gigantycznego statku. Ten plik krążył po biurkach w Langley przez dekady. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, po rozpadzie Z S R R, zimna wojna się skończyła. Presja opinii publicznej podsycana plotkami o anomalii zmusiła C I A do odtajnienia części archiwum. Ale zdjęcia anomalii pozostały tajne. Dopiero w dwa tysiące roku na specjalne zapytanie osoby o imieniu Porcher Taylor kilka kadrów zostało opublikowanych. Porcher Taylor, zapamiętajcie to imię, były analityk C I A, człowiek, który poświęcił życie rozwiązaniu tej tajemnicy. Był przekonany, że to, co widział na zdjęciach, nie było geologią. Zdjęcia były ziarniste, ale widać było coś, co nie mogło być grą światła i cienia. Struktura długa, wydłużona z wyraźnymi, prawie prostymi kątami w jednym miejscu i płynnym łukiem w drugim. Leżała zamrożona w lodzie. Sceptycy natychmiast oświadczyli, to po prostu skała. No tak, skalny występ przebijający się przez lodowiec, szczególna formacja geologiczna, artefakt lodowcowy. Ale Taylor i inni inżynierowie oraz analitycy obrazów nie byli tak pewni. Geologia ich zdaniem nie tworzy tak symetrycznych struktur. Lodowce nie wyrzeźbiają idealnych elips, a potem anomalia zniknęła. W dwa tysiące trzecim roku satelity zarejestrowały, że lodowiec ukrywający obiekt zawalił się. Masowy obryw lodowy. Część struktury wcześniej widocznej została zniszczona, rozbita lub ponownie pogrzebana pod tonami lodu i kamieni. Drzwi się zatrzasnęły. Wydawało się, że główny dowód jest stracony na zawsze. Ale podczas gdy C I A, Porcher Taylor i cały świat patrzyli na lodowy szczyt Araratu, prawdziwa bomba eksplodowała znacznie niżej, dwadzieścia południe, od głównego szczytu w miejscu niepokrytym lodem, w miejscu dostępnym.
Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty. Dwa lata przed tym, jak analitycy C I A naprawdę się zaniepokoili, turecki wojskowy kartograf o imieniu Ilhan Durupinar wykonywał rutynową misję. Badał zdjęcia lotnicze swojego regionu dla NATO. To była standardowa procedura aktualizacji map. Przeglądał setki kadrów, aż natknął się na jeden. Na nim wśród chaotycznego reliefu wzgórz wyraźnie wyróżniał się obiekt. Był ogromny. Miał idealny kształt łodzi. Był symetryczny i leżał w miejscu, gdzie nie było jeziora ani morza. Po prostu był. Durupinar nie był mistykiem ani archeologiem. Był wojskowym kartografem. I wiedział, że natura nie tworzy tak idealnych form. Jego raport wywołał sensację. Zdjęcie trafiło do amerykańskiej prasy. Magazyn Life wyszedł z sensacyjnym nagłówkiem. Świat eksplodował. Na miejsce natychmiast w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku wysłano ekspedycję. W niej byli amerykańscy i tureccy naukowcy, dziennikarze wojskowi. Byli gotowi zobaczyć cud, zobaczyć drewniane belki wystające z ziemi. Ale to, co zobaczyli na miejscu, ich rozczarowało. To nie był drewniany statek, to był po prostu wzgórze. Ogromne, gładkie wzgórze ze sprasowanego błota kamieni i gliny, które kształtem przypominało łódź. Tak kształt był idealny. Długość około sto pięćdziesiąt siedem metrów lub trzysta biblijnych łokci. To było niesamowite zbieżność, ale to było po prostu wzgórze. Ekspedycja przeprowadziła kilka powierzchniowych wykopalisk. Kopali i znajdowali tylko błoto i kamienie. Żadnego drewna, żadnych artefaktów. Wybuchli kilka ładunków dynamitu, by zobaczyć, co wewnątrz. I znowu nic. Oficjalny werdykt zapadł szybko i kategorycznie. Unikalna, ale w stu procentach naturalna formacja geologiczna. Synklina, geologiczna fałda. W zasadzie ukształtna niecka, w skale wypełniona błotem z osuwiska. To wyjaśniało kształt, to wyjaśniało wszystko. Świat odetchnął z ulgą. Żadnej arki, żadnej przepisanej historii. Wszystko w porządku. Ekspedycja się zwinęła, dziennikarze wyjechali. I na dekadę o stanowisku Durupinar nazwanym na cześć kartografa zapomniano. Świat skierował uwagę z powrotem na lodowy szczyt Araratu, na anomalię C I A, na poszukiwania w lodach. A to dziwne wzgórze pozostało samotne w ciszy tureckich gór. Ale byli tacy, którzy nie zapomnieli, tacy, którzy wierzyli, że pierwsze spojrzenie było mylące. Tacy, którzy uważali, że ekspedycja z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku szukała nie tego. Szukali drewnianego statku.
A co jeśli nie był drewniany? Albo co jeśli już nie był drewniany? I w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku na scenę wchodzi człowiek, który na zawsze zmieni tę historię. Nazywa się Ron Wyatt, anestezjolog z Nashville w stanie Tennessee. Archeolog, amator religijny, poszukiwacz przygód. Wyatt był obsesyjnie zainteresowany biblijnymi relikwiami. Szukał Sodomy i Gomory, szukał Arki Przymierza i był przekonany, że stanowisko Durupinar to prawdziwa arka. Był przekonany, że ekspedycja z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku popełniła fatalny błąd. Szukali drewna, ale Biblia mówi, że arka była smołowana, pokryta bitumem. Co jeśli po tysiącach lat, pogrzebana pod tonami błota, nie zgniła, a skamieniała? Co jeśli zamieniła się w kamień, zachowując kształt? Wyatt przyjeżdża do Turcji. Spędza lata walcząc z biurokracją, przetrwając w strefie działań wojennych. W latach osiemdziesiątych ten region to jedno z najniebezpieczniejszych miejsc na planecie z powodu konfliktu z P K K. Wyatta porywano, grożono mu, aresztowano, ale wracał raz po raz. Był obsesyjny i przywiózł ze sobą technologię. W latach osiemdziesiątych Ron Wyatt i jego zespół, w tym inżynier David Fasold, przywożą na stanowisko Durupinar coś, czego tu nigdy nie widziano. Detektory metalu i, co ważniejsze, georadar G P R, Ground Penetrating Radar. Technologia zdolna zajrzeć pod ziemię prymitywna, według dzisiejszych standardów, ale rewolucyjna na tamte czasy. Zaczynają skanować wzgórze metodycznie, linia po linii. I to, co widzą na ekranach swoich urządzeń, sprawia, że krew zastyga im w żyłach. To nie był lity kamień, to nie była chaotyczna masa błota. Pod powierzchnią na głębokości kilku metrów radar Wyatta i Fasolda odkrył strukturę, sieć prostych linii przecinających się pod kątami prostymi. To wyglądało jak plan pokładów gigantycznego statku. Widzieli coś, co wyglądało jak wewnętrzne grodzie rzędy pomieszczeń komór cystern balastowych. Linie były zbyt regularne, zbyt symetryczne, by być zjawiskiem naturalnym. Geologiczna fałda synklinalna nie mogła stworzyć takiej idealnej siatki. Wyatt w ekstazie. Znalazł arkę. Ale to był dopiero początek. Zespół zaczął używać przenośnych detektorów metalu i urządzenia oszalały. Rejestrowały tysiące metalowych obiektów ułożonych w idealnie proste rzędy. Jakby ktoś wbijał gigantyczne gwoździe lub klamry, łącząc kadłub statku. Ron Wyatt natychmiast oświadczył, to metalowe nity. Przeprowadził powierzchniowe wykopaliska i znalazł to, co uważał za niepodważalny dowód. Znalazł skamieniałe belki, kawałki materiału, które zidentyfikował jako warstwowe drewno. Trzy sklejone warstwy. Znalazł metalowe nity pokryte rdzą. Twierdził, że analiza próbek pokazała niesamowicie wysokie zawartość manganu i tytanu.
Stop, którego nauczyliśmy się tworzyć dopiero niedawno. Twierdził, że znalazł najstarszy okaz wysokotechnologicznej metalurgii. Świat znowu eksplodował. Tym razem Wyatt dopiął swego. Turecki rząd był tak pod wrażeniem jego odkryć, radaru nitów skamieniałego drewna, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku oficjalnie uznał stanowisko Durupinar za miejsce katastrofy Arki Noego. Zbudowali centrum dla odwiedzających. To było zwycięstwo. Ale środowisko naukowe odpowiedziało kontratakiem i to miażdżącym. Geolodzy i archeolodzy, którzy zbadali próbki Wyatta, zmiażdżyli go w proch. To, co nazywał skamieniałym drewnem, było po prostu skałą wulkaniczną, andezytem bogatym w żelazo. To, co nazywał metalowymi nitami, było zwykłą rudą, konkrecjami tlenków żelaza limonitem i hematytem, które naturalnie występują w tej wulkanicznej okolicy. A jego wysokotechnologiczny stop, błąd analizy, zanieczyszczenie próbek, błędna kalibracja urządzeń. David Fasold, inżynier, który przeprowadzał skanowanie G P R i był współautorem Wyatta, w końcu wyrzekł się własnych odkryć. Publicznie oświadczył, że prawdopodobnie błędnie zinterpretowali dane, że linie na radarze to po prostu pęknięcia w podłożu skalnym. Przyjechał na miejsce jako wierzący, a wyjechał jako rozczarowany sceptyk. Ron Wyatt został ogłoszony oszustem, pseudonaukowcem, religijnym fanatykiem. Jego odkrycia fałszerstwem, jego metody szarlatanerią. Stanowisko Durupinar znowu zostało zdyskredytowane. Tym razem wydawało się ostatecznie. Oficjalna nauka postawiła grubą kropkę. To po prostu wzgórze. Wydawało się, że historia skończona, ale tak nie jest. Bo kiedy Wyatta i jego głośne oświadczenia o nitach i skamieniałym drewnie wyrzucono na śmietnik historii, wszyscy zapomnieli o jednym, o najważniejszym, o tym, co w ogóle skłoniło ich do kopania. Wszyscy zapomnieli o danych georadaru. David Fasold wyrzekł się interpretacji danych. Powiedział, to nie arka, ale nigdy nie zaprzeczył samym danym. Struktura pod ziemią była, sam ją widział. Po prostu nie mógł jej wyjaśnić. I to pytanie, co naprawdę pokazał radar w latach osiemdziesiątych, wisiało w powietrzu. Wisiało przez dekady, aż pojawił się nowy zespół. Minęły lata. Ron Wyatt zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, do końca pewny swojej racji. David Fasold zmarł rozdarty wątpliwościami. Historia ucichła.
I oto w dwa tysiące czternastym roku na scenę wchodzi nowy zespół. I tym razem to nie anestezjolog z Nashville. To zespół profesjonalnych geofizyków, archeologów i geologów. Projekt Arka Noego, kierowany przez amerykańskiego badacza Andrew Jonesa i tureckich naukowców z Uniwersytetu Stambulskiego i Uniwersytetu Atatürka. To nie amatorzy, to profesorowie i przywożą ze sobą nieprymitywne radary z lat osiemdziesiątych. Przywożą najnowocześniejszy sprzęt, trójwymiarowe skanowanie G P R i, co ważniejsze, elektrotomografię E R T. To technologia, która przepuszcza prąd elektryczny przez ziemię między setkami czujników, mierząc opór. Tworzy pełną objętościową mapę trzy D tego, co leży pod ziemią. Może odróżnić lite skałę od luźnej gleby, luźną glebę od pustki lub od czegoś, co przewodzi prąd inaczej, na przykład od metalu lub gnijącego organiku. Ich cel był prosty, raz na zawsze za pomocą niepodważalnej współczesnej nauki udowodnić, że stanowisko Durupinar to formacja geologiczna. Przyjechali, by pogrzebać mit. Spędzają lata, kilka sezonów polowych. Skanują każdy centymetr stanowiska Durupinar. Zakładają setki metrów kabli. Zbierają terabajty danych. I w dwa tysiące dziewiętnastym milczą na kilka lat. A potem w dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym trzecim zaczynają pojawiać się pierwsze publikacje, pierwsze artykuły naukowe. I to, co w nich napisano, przeraża. To nie była naturalna formacja geologiczna. Pod ziemią na głębokości od dwóch do pięciu metrów leży struktura. Ma wyraźne, proste, równoległe linie. Ma kąty dziewięćdziesiąt Bermudę. Geologia nie tworzy kątów dziewięćdziesiąt Bermudę. Zespół zarejestrował to, co w swoich suchych raportach naukowych nazywają liniowymi obiektami tworzącymi siatkę. Odkryli wnęki lub pomieszczenia. Odkryli ściany. I wszystko to wewnątrz wyraźnie zarysowanego gigantycznego obwodu w kształcie łodzi. To nie były po prostu echa danych Wyatta. To było ich potwierdzenie uzyskane na sprzęcie, którego nie można było oskarżyć o błąd. Naukowcy byli w szoku. Przyjechali tu, by obalić mit. Zamiast tego znaleźli coś, co nie mogło być wzgórzem, coś, co było zbudowane, coś, co miało podłogę, ściany i pomieszczenia. Ale przez kogo i z czego? To nie był drewniany statek. Radar nie pokazywał drewna. Pokazywał coś innego, coś gęstego, odbijającego sygnały, przewodzącego prąd inaczej niż otaczająca skała. Ale co?
Aby to poznać, musieli zajrzeć do środka. Potrzebowali próbek. Zespół uzyskał pozwolenie na wiercenie. Wzięli rdzenie, długie, cylindryczne próbki skał, wyjęte prosto z anomalnej struktury. Wiercili tam, gdzie radar pokazywał pomieszczenia i tam, gdzie pokazywał ściany. I tu zaczyna się prawdziwy horror. Próbki wzięte z obszarów, które radar zidentyfikował jako ściany lub belki, składały się z lokalnej skały. Zwykła glina, andezyt wulkaniczny, tuf. To było miażdżące. Potwierdzało teorię sceptyków. To po prostu skała. Zespół był gotowy pakować walizki, ale potem spojrzeli na próbki wzięte z pustek z miejsc, które radar oznaczył jako pomieszczenia. W tych próbkach było coś, czego nie było w otaczającej glebie. Najwyższa koncentracja materiału organicznego, produkty naftowe. Bitum to czym w starożytności uszczelniano kadłuby statków. Znaleźli ślady węgla drzewnego. Znaleźli coś, co mogło być skamieniałymi odchodami i znaleźli coś jeszcze. Coś, co kazało im wysłać próbki do laboratorium w najściślejszej tajemnicy. Wewnątrz błotnego rdzenia wyjętego z głębokości kilku metrów, w warstwach, które datowanie radiowęglowe określiło na wiek od czterech tysięcy do sześciu tysięcy lat, znaleźli kocią sierść, starożytną, i ludzkie włosy oraz nasiona. To nie było zjawisko naturalne, to nie była geologia. To było miejsce, gdzie kiedyś byli ludzie i zwierzęta, i bitum, i drewno, razem w ogromnej ilości, ale jak... Jeśli to nie drewniany statek, to co to jest? Geolodzy pracujący przy projekcie byli w kropce. Widzieli na radarze ściany, ale rdzeń pokazywał skałę. Widzieli pomieszczenia, ale rdzeń pokazywał błoto z organiką. To nie miało sensu. A potem jeden z nich wysunął teorię. Teorię straszniejszą niż sama arka. Co jeśli to nie jest sama arka? Co jeśli to jej ślad? Co jeśli prawdziwy drewniany statek naprawdę osiadł tu tysiące lat temu? Osadził na mieliźnie w masywnym błotnym potoku wywołanym topnieniem lodowców lub przerwaniem jeziora lodowcowego po potopie. I leżał tu dekady wieki. Gnij. A podczas gdy gnij minerały z otaczającej wulkanicznej gleby, gleby bogatej w żelazo, glinę, bitum, powoli przenikały do jego struktury. Zachodził proces zwany pseudomorfozą. Zastępowanie substancja organiczna, drewno belki grodzie, wymywana, a minerały zajmowały jej miejsce, dokładnie powtarzając kształt jak gips wlany do formy. To, co widzieli na radarze, nie było statkiem. To był jego sarkofag. Naturalna forma, odlana według konturów gigantycznego, zgniłego obiektu. To wyjaśniało wszystko. Wyjaśniało kształt łodzi, wyjaśniało dane G P R i R T, Ściany to po prostu gęstsze obszary zmineralizowanego błota wypełniające pustki tam, gdzie kiedyś były belki. To wyjaśniało, dlaczego Ron Wyatt znajdował skamieniałe drewno, które w rzeczywistości było skałą wulkaniczną. To była skała, ale skała przyjęła kształt drewna. To wyjaśniało jego nity. To były mineralne osady uformowane tam, gdzie kiedyś był metal, który skorodował i zostawił po sobie jedynie ślad chemiczny. To wyjaśniało organiczne pozostałości włosy i bitum. To wszystko, co zostało z pierwotnej zawartości uwięzione w tej błotnej grobowcu. Nie znaleźli arki, znaleźli jej trup, jej skamieniały duch pogrzebany pod ziemią. Oto co przeraziło świat. Nie to, że znaleźli Arkę Noego, ale to, że znaleźli coś, na co nauka nie ma prostego wyjaśnienia. Znaleźli sto pięćdziesiąt siedem metrowy obiekt geologiczny, dokładnie powtarzający kształt łodzi, mający wewnętrzną sztuczną strukturę z kątów prostych, zawierający organiczne pozostałości ludzi i zwierząt datowane na tysiące lat i znajdujący się dokładnie tam, gdzie legenda kazała mu być. Jeśli to proste zbieg okoliczności, to najbardziej nieprawdopodobne, matematycznie niemożliwe zbieg okoliczności w historii ludzkości. Turecki rząd zareagował natychmiast. W dwa tysiące siedemnastym roku, jeszcze przed publikacją ostatecznych danych, stanowisko Durupinar zostało oficjalnie ogłoszone Parkiem Narodowym i wpisane na wstępną listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Wokół niego zbudowano ogrodzenie, postawiono straż. Chronią je. Już nie uważają tego za geologiczny kaprys. Już nie słuchają sceptyków. Wierzą danym swojego własnego nowoczesnego sprzętu. Wierzą, że tam coś jest. Ale co jeśli to nie arka, to co alternatywne teorie nie są mniej niepokojące. Niektórzy historycy sugerują, że to może nie być Arka Noego, ale coś innego. Starożytna forteca zatopiona w błotnym potoku, prehistoryczne miasto. Ale dlaczego ma kształt łodzi? Dlaczego jest samotne pośród wzgórz? I jak to się łączy z anomalią na lodowym szczycie Araratu? Mamy dwa cele, dwa miejsca katastrofy. Jedno wysoko w górach, obiekt, który widziała C I A zamrożony w lodzie, który teraz może być stracony na zawsze. Drugie w dolinie, skamieniały ślad, który możemy skanować, ale nie rozumiemy. Czy to możliwe, że to dwa różne obiekty lub części jednego? Co jeśli arka, osiadłszy na szczycie, została zniszczona, a jeden z jej ogromnych fragmentów zsunął się w dół z lodowcem i błotnym potokiem, by spocząć w dolinie, zostawiając po sobie ten duch? To prowadzi nas do najbardziej niepokojącego pytania.
Co jeśli biblijna historia to jedynie uproszczona wersja wydarzeń? Co jeśli potop nie był po prostu deszczem? Co jeśli arka nie była po prostu drewnianą łodzią Dane G P R ze stanowiska Durupinar? Według samych naukowców są zbyt czyste, zbyt strukturalne. Niektóre wewnętrzne ścianki na radarze wyglądają na metalowe. Nie jak nity Wyatta, ale jak wzmocnienie szkielet. To przypuszczenie, którego boją się wypowiedzieć głośno. Co jeśli struktura była kompozytowa, drewno i coś jeszcze? Coś, co zostawiło taki dziwny ślad na radarach. Badania na stanowisku Durupinar trwają właśnie teraz, ale napotykają ogromne trudności. To politycznie niestabilny region. To święta ziemia dla trzech religii. I to naukowa zagadka, która zagraża fundamentalnym poglądom na geologię i historię. Mamy technologię, by zajrzeć pod ziemię, ale nie mamy odwagi zaakceptować tego, co tam widzimy. Znaleźliśmy niedrewnianą łódź ze zwierzętami. Znaleźliśmy anomalię, strukturę, która nie powinna istnieć. Jest zbyt duża, zbyt symetryczna i zbyt stara. To, co znaleźli w Turcji, przeraziło świat, ponieważ nie dało odpowiedzi. Tylko zadało nowe, bardziej straszne pytania. Jeśli to arka, to historia, którą nam opowiadano, jest prawdą. I to zmienia nasze spojrzenie na Boga, historię i samo człowieczeństwo. Jeśli to nie arka, to co to jest? Jaka nieznana, wysoko rozwinięta cywilizacja zbudowała sto pięćdziesięciosiedmiometrową konstrukcję z kątów prostych w górach Turcji tysiące lat temu i jaka katastrofa zdołała ją zniszczyć, zostawiając jedynie widmowy ślad w błocie? Obie możliwości równie przerażające. Stoimy na progu odkrycia, które albo potwierdzi nasze najstarsze mity, albo otworzy rozdział w historii, o którym nawet nie podejrzewaliśmy. Lód na Araracie topnieje, struktura w Durupinar powoli się rozpadają, czas się kończy. Tajemnica anomalii araratowej i ducha z Durupinar to nie po prostu biblijna historia, to wyścig z czasem. Wyścig o prawdę pogrzebaną pod tonami lodu i kamieni. I główne pytanie pozostaje otwarte. Co jeszcze ukrywają i co znajdziemy, gdy wreszcie zdecydujemy się kopać naprawdę? Co myślicie? Czy stanowisko Durupinar to ślad starożytnego statku, czy to najbardziej skomplikowana mistyfikacja w historii stworzona przez samą naturę? I co ukrywa lodowiec na szczycie Araratu? Napiszcie swoje teorie w komentarzach. Ogromne dzięki wszystkim, którzy obejrzeli ten odcinek do końca. Wasze wsparcie, like i subskrypcja są bardzo ważne dla nas. I nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka, by zawsze być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami i nie przegapić naszych nowych filmów. Naszych nowych filmów. Naszych nowych filmów. Naszych nowych filmów.